Serdecznie dziękuję pani profesor. Teraz zaproszę panią profesor Katarzynę Łakomy, która jest dyrektorem programowym architektury krajobrazu w International School of Engineering przy Tianjin University.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja bardzo szybko, mam tylko dwa slajdy. Przedstawię taką część naszej działalności, która jest dość od niedawna wśród nas, a mianowicie International School of Engineering, którą prowadzimy w współpracy z partnerami, czyli Tianjin Chenian University oraz Politechniką Białostocką. 5 lat już zdążyłam się nauczyć. I jest to bardzo specyficzny i bardzo oryginalny projekt polegający na wspólnym nauczaniu studentów chińskich. I tak naprawdę jest to bardzo, bardzo duża odpowiedzialność ze względu na to, że przekazujemy naszą wiedzę jako architekci krajobrazu, architekci w warunkach zupełnie odmiennych kulturowo, w warunkach troszeczkę też innych klimatycznie, więc jest tutaj ogromna, ogromna praca, którą z całym zespołem prowadzimy. Mamy tak naprawdę dwa kierunki. Architektura krajobrazu pierwszy stopień, która jest czteroletni, oraz studia magisterskie trzyletnie, więc troszkę pracy jest. Natomiast mamy też już efekty, więc ja też chciałam dzisiaj wystąpić w imieniu naszych absolwentów chińskich, których już mamy dwa roczniki. Udało nam się już obronić około 60 inżynierów oraz 28 magistrów. Jak Państwo tu widzicie na załączonych zdjęciach, to są zdjęcia z tego roku razem z jego magnificencją rektorem Andrzejem Szaratą i z panią profesor dziekan Magdaleną Kodzień-Woźniak. Byliśmy tam. Jest to ogromne wydarzenie zarówno dla tych studentów, jak i całej społeczności akademickiej. Troszeczkę to wygląda podobnie jak u nas, natomiast to, co jest istotne, ja spotkałam się z rodzicami tych studentów, którzy dziękowali nam za to, że otworzyliśmy troszkę tym studentom drogę na świat, ale też inne spojrzenie na krajobraz. Oni bardzo się cieszą z tego, że też nie wspomniałam, studenci przyjeżdżają do nas pierwszego stopnia na jeden rok, drugiego stopnia na jeden semestr. W związku z tym też mają szansę doświadczyć i zobaczyć, jak my uczymy, jak wygląda krajobraz w Polsce i w Europie, bo też dużo podróżują i też zachęcamy ich do tego. Wspomniałam o zespole i chciałam tutaj też bardzo serdecznie podziękować, bo trzon właściwie tego zespołu, który tutaj działa w tej szkole, to są nasi absolwenci, też pracownicy, czyli pan doktor Miłosz Zieliński, pan doktor Wojciech Bobek, pani Ania Sztojer-Jurek, pani doktor, ale też pani Agnieszka Graniuk, pani magister, niedługo doktor, ale też grono państwa, którzy macie swoją własną już drogę drogę taką projektową, profesjonalną, który wspieracie nas swoim doświadczeniem i właśnie swoją wiedzą. Ja sobie tu wypisałam, bo to jest naprawdę dość dużo osób, ale naprawdę chciałam podziękować bardzo serdecznie. Więc mamy pana doktora Marcelego Łasochę, panią Katarzynę Elwart, pana doktora Kacpra Jakubowskiego, panią doktor Ewę Baryś, pani doktor Laura Klimt, pani Elena Zapolska, pani Weronika Zielińska, pani Ania Maj, pani Daria Banach, pani Ela Kumańska. Mam nadzieję, że wszystkich wymieniłam. Bardzo wam serdecznie dziękuję, bo bez was by tej szkoły nie było. Jeżeli o kimś zapomniałam, to przepraszam. I zapraszam też państwa, którzy jeszcze nie uczestniczą w działaniach naszej szkoły. Jeżeli macie chęć, siłę, chcecie coś przekazać, coś powiedzieć, może pojechać do Chin, czego nie wykluczamy, to serdecznie, serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną. I oczywiście życzę wam dzisiaj bardzo przyjemnego dnia, bardzo przyjemnego wieczoru. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Chciałam też powiedzieć, że my jako katedra jesteśmy bardzo dumni. Nie mamy czasu kiedy się spotkać i o tym porozmawiać, ale uwierzcie mi, śledzimy wasze losy i dzielimy się różnego rodzaju waszymi sukcesami. I więc jeszcze raz serdecznie gratuluję tego wspaniałego jubileuszu wszystkim. I na koniec ja chciałam jeszcze podziękować pani profesor Katarzynie Chodor, która to wszystko zorganizowała. Myślę, że to jest też dobry czas razem z zespołem, bo bez niej by nas tu nie było.